Cześć, z tej strony Karol Bocian, dzisiaj tutorial, jak zrobić własny checkbox. W Bubble kropka io jest taka kontrolka jak checkbox, możemy ją sobie załadować i tutaj w ramach tej kontrolki możemy sobie ustawić, no oczywiście szerokość, wysokość tego naszego elementu, ustawić, żeby nam się dostosowało do jego zawartości. Możemy ustawić sobie tutaj jakiś tekst, który się nam wyświetla, zaznaczyć, czy on jest zaznaczony, czy nie, czy też to jest jakoś dynamicznie oparte na przykład o wartości z bazy danych. Możemy też zmienić sobie wygląd tekstu, ale już na przykład nie możemy zmienić sobie wyglądu tej naszej ikonki. Jeżeli ona nam nie pasuje, to jedyne, co możemy zrobić, to albo użyć sobie jakiegoś pluginu z gotowym checkboxem, który nam się może bardziej spodobać, albo zrobić sobie własny, reużywalny checkbox, więc zróbmy sobie my checkbox, jest, create, tworzymy go sobie, no i tutaj możemy poustawiać sobie wartości, które nam się w tym naszym checkboxie podobają. Na przykład ustawić sobie zero zero zero, dodać sobie jakieś property dla tego elementu, aby po prostu wjeżdżały nam takie wartości jak tekst, żebyśmy mieli, co tutaj się ma wyświetlać, dynamiczna wartość i to będzie po prostu tekst, nieopcjonalne, tylko zawsze musimy coś podać. No i jeszcze initial value, initial, initial value jest. I dynamicznie bierzemy sobie yes, no i znowu to nie jest opcjonalne, musimy sobie to podać. Tutaj wybieramy sobie jakiś styl, na przykład transparent. Możemy go oczywiście sobie jakoś zmienić, ustawić na przykład, że chcemy mieć jakieś granice, ramkę do tego, mieć jakieś zaokrąglenie w tych naszych rogach i tak dalej. Możemy sobie jakiś padding tu ustawić. Oczywiście to róbmy za pomocą stylu, więc zróbmy sobie, żeby to dobrze działało, to po prostu yy, detach style, mamy sobie ten nasz wygląd, no i definiujemy sobie ten nasz styl checkbox, więc potem jak będziemy zmieniali sobie wygląd naszego checkboxa, to właśnie w tym miejscu sobie to zmienimy. Więc mamy sobie nasz layout poustawiany, jest to kolumna i w to wrzucamy sobie grupkę, w której będziemy po prostu mieli rzeczy. Checkbox jest. Dodajemy sobie naszą grupkę, layout jej to będzie wiersz, przestrzenie pomiędzy elementami przy sześć, sześć, ustawimy sobie wielkość zero, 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 jest i mamy sobie nasz element checkbox. Ustawmy tym naszym checkboxie custom state, który będziemy przechowywali aktualną wartość naszego checkboxa, czyli checkbox value, nie initial, tylko po prostu checkbox, jest i dodajemy sobie, defaultowej wartości nie ustawiam, ale będę ją ustawiał poprzez event, więc robimy sobie workflow, jeżeli nasza strona się załaduje i wyświetli sobie nasz ten element właśnie, do e, When page is loaded, to wtedy zrobimy sobie set state of an element i ustawimy w tym naszym checkboxie, w wartości checkbox value, to, co w tym naszym checkboxie mamy w initial value. To na dzień dobry sobie tak ustawimy. Dobrze, zróbmy sobie ikonki. Te ikonki możemy robić po prostu biorąc stąd gotowe ikonki. Znowu, biorąc jakiś plugin z ikonkami, albo na przykład wrzucając zdjęcie, co kto woli, co komu się podoba, albo też możemy po prostu sobie jakieś grupy specjalne przygotować. Ja wezmę najprościej dzisiaj po prostu gotowe ikonki i to będzie e, unchecked, checked. Jest pierwsza ikonka, normalnie się ona mi nie wyświetla. Wielkość zostanie taka, jaka jest. A kiedy ma się wyświetlać? Kiedy ten mój checkbox w wartości tutaj checkbox value jest no, to wtedy ten element będzie mi się wyświetlał. Ja sobie skopiuję teraz naszą ikonkę i wrzucę w tę grupę. Więc zróbmy sobie copy, copy, paste. Jest. I tę drugą ikonkę to będę wyświetlał w przypadku, kiedy jest zaznaczone. Czyli mamy sobie czego checkboxa zaznaczonego, biorę sobie wartość jest, OK, i ona jest zaznaczona. No i potrzebuję jeszcze tekst, więc zmienimy sobie nazwę tej ikonki, żeby tutaj odzwierciedlała lepiej, czym ona w ogóle jest. Checked. No i weźmy sobie nasz tekst. Tekst będzie wyświetlał to, co jest w moim my checkbox tekst wartości. OK. Możemy się pobawić tym tekstem też, na przykład ustawić, żeby na środku wiersza, żeby nie był fit with to content i pobawić się też tymi naszymi ikonkami, żeby one również były na przykład na środku wiersza w naszym przypadku. Jak klikniemy w grupę, to jedyne, co zrobimy, to zrobimy set state of an element i w tym naszym checkboxie ustawimy w checkbox value taką wartość przeciwną do tej, która jest teraz. Czyli jak była prawda, to ustawimy fałsz, jak był fałsz, to ustawimy prawdę. Jak najlepiej to zrobić? Bierzemy sobie wartość z tego naszego elementu, bierzemy jego wartość, czyli checkbox value obecne, no i robimy zaprzeczenie jej, dzięki temu będziemy mieli po prostu zawsze odwrotność. No i tak naprawdę tu to, co nam zostaje zrobić, to po prostu pozmieniać sobie wygląd tego naszego checkboxa, żeby pasował nam do tego, jak chcemy, żeby nam to wyglądało. A ja wykorzystam go w naszej aplikacji, więc weźmy sobie my checkbox, mamy nasz my checkbox, ustawiamy jakiś tekst, na przykład zgoda na politykę. Wartość początkowa, a na przykład prawda. I niżej w tekście wyświetlimy sobie tę właśnie wartość, czyli my checkbox a checkbox value. OK. Zróbmy sobie preview naszej aplikacji, zobaczmy, jak nam to działa. Sklikamy sobie, jest na dzień dobry, jest, jest. Jest tutaj no, OK. I tak samo my tutaj w ten nasz checkbox możemy dać dynamiczne wartości, na przykład czy nasz użytkownik jest zalogowany. Zróbmy sobie coś takiego, jeszcze jeden test i na przykład zróbmy, żeby to było fit with to content, żeby nam to się bardziej dopasowało. Zobaczmy, jak nam to zadziała. Ten tekst nam się wtedy no, trochę słabo rozjeżdża, więc musielibyśmy się tym naszym checkboxem jeszcze tutaj pobawić, aby on e, tak się nie, nie sprawiał, żeby tak nie zwężył naszego checkboxa, więc na przykład możemy ustawić mu minimalną wysokość na trzydzieści, nawet w całym naszym checkboxie, żeby on troszeczkę był szerszy, dokładniej wyższy, więc na przykład tutaj trzydzieści, trzydzieści, bo nasza ikonka tutaj ma trzydzieści, plus jeszcze mamy trzy na naszych elementach, czy na naszych paddingach, więc możemy na przykład minimalną wysokość dać tutaj trzydzieści sześć, po prostu pobawić się wyglądem tego naszego checkboxa, żeby on się lepiej dostosowywał. Też możemy ustawić w tym naszym tekście, żeby minimalna długość była na przykład pięćdziesiąt, żeby on też go nie za bardzo zwężał. No już nie będę się bawił tym bardziej, więc róbmy sobie zgoda na politykę, mamy, klikamy sobie i w drugą, i w jedną stronę, i w drugą możemy po prostu sobie te wartości mieć, wyświetlać, czy gdzieś potem w jakiś naszych flow wykorzystywać.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!